Siema, siema, tutaj Torii, dzisiejszy odcinek jest bardzo ważny, więc proszę wysłuchajcie go do końca. Wielkie zmiany w Stardropach w Brawl Stars i to nie tylko jedyne, co dzisiaj wam powiem. Będzie też dużo innych nowości, które zmieniają się w naszej gierce, dlatego koniecznie oglądajcie od początku do końca. Jednak zanim do tego wszystkiego przejdę, możemy się umówić na całkiem ciekawą rzecz. Sprawdzimy sobie, jak wielkimi szefami jesteście. Jeśli pod tym odcinkiem dacie radę dobić trzy tysiące pięćset łapek w górę, no to wygrywacie zakładzik ze mną, a jeśli nie wbijecie tyle, to wygrywam ja. Zobaczymy, kto go zwycięży, więc koniecznie lajkujcie. A filmik ten zaczniemy sobie od tego, że już teraz jak oglądacie ten odcineczek, wystartowała właśnie mega świnia. Ja jak go nagrywam, to ona startuje dopiero za dwanaście godzin, ale wy jak go oglądacie, to już ona wystartowała. Więc oczywiście życzę wam powodzonka i mam nadzieję, że bez problemu sobie poradzicie i dacie radę dobić najlepszą mega świnię. A bardziej po prostu, że wasz klan sobie da radę, bo to nie zależy tylko od was, tylko głównie od waszych klanowiczów, jak oni będą grali. Ale na swoim oficjalnym Twitterze właśnie twórcy Brawl Stars wrzucili bardzo ciekawy post związany z tą mega świnią i tam powiedzieli nam coś nowego. W sumie przeczytam wam to. Bardzo głośno wypowiadaliście się na temat nagród, ale chcielibyśmy usłyszeć także o innych jej aspektach. I tutaj twórcy zadali nam pytania. Możecie w sumie na nie odpowiedzieć w komentarzu. Co podobało ci się w Mega Śwince? Co nie podobało ci się w Mega Śwince? Jakie ulepszenie chcielibyście zobaczyć w tym wydarzeniu? Teraz jest bardzo ważna rzecz, którą dopisali na końcu. Nie możemy oczywiście obiecać, że wszystko się zmieni, ale nadal chcemy wprowadzać ulepszenia tam, gdzie to możliwe, mając jednocześnie na uwadze nasze cele dotyczące funkcji i ekonomii gry. Czyli tutaj twórcy Brawl Stars wprost nam powiedzieli, że no rzeczy związane z Mega Świnią się jeszcze mogą zmienić, że będą tutaj zmieniać jeszcze kilka tam jakichś drobnych aspektów, więc jeśli jest coś, co byście chcieli w tej śwince zmienić, to po prostu dajcie znać w komentarzu. A zanim przejdę dalej, chciałbym tylko was szybciutko poprosić o zostawienie subika na moim kanale. Serio, giga dziękuję każdej osobie, która mnie subskrybuje. Widzowie, lecimy po milion subów z dnia na dzień, coraz bardziej się do tego zbliżamy. No i ogólnie, jeśli lubicie Brawl Stars, to naprawdę warto mnie subskrybować. I szybciutko przypominam o wpisaniu kodziku torii w sklepie, bo każda osoba, która zakupi na przykład jakiś pakiet klejnotów z moim kodem w sklepie Brawl Stars, z kodem torii, no to pozdrowię ją na odcinku. I tutaj wyświetlam kilka osób, które ostatnio zakupiły coś z moim kodzikiem. Wielkie dzięki, ziomki, jesteście totalnymi szefami. I jak też chcecie być tutaj pokazani w kolejnym odcinku, no to wystarczy, że na mojego maila wyślecie nagranie lub screena, jak właśnie kupujecie na przykład jakiś pakiet klejnotów z moim kodzikiem. Następnie musimy sobie pomówić o bardzo ważnej kolejnej zmianie, która dotyczy specjalnego panelu Supercell Creators, czyli tak zwanej współpracy Supercella, twórców Brawl Stars z youtuberami i z twórcami ogólnie. Tak się składa, że wcześniej były na to duże wymagania i nie było aż tak łatwo się dostać, ale nie uwierzycie, co twórcy Brawl Stars w tym zmienili. Dokładniej to ogłosili oni nam to wczoraj na swoim oficjalnym poście na Twitterze, gdzie napisali, że zmieniają progi, dla których ludzie mogą uzyskać dostęp do naszych funkcji w programie i pomóc im w drodze do zostania twórcami. Teraz jeśli chcecie mieć współpracę właśnie z Supercellem, to między innymi wystarczy mieć sto subskrypcji na YouTubie, czyli wystarczy, żebyście mieli tylko sto subów lub dwadzieścia pięć obserwujących na Twitchu lub tysiąc obserwujących na TikToku. Tylko to jest takie wstępne wymaganie użytkowników. Jak już macie to, to wtedy za jakiś czas będziecie mieli szansę, żeby awansować już na taki totalny stopień współpracy z twórcami. Który to akurat jest już w miarę normalny, tak jak to było wcześniej, czyli że trzeba mieć pięć tysięcy subskrypcji lub trzy tysiące na przykład na Twitchu obserwujących, a jeśli chodzi o TikToka, to piętnaście tysięcy obserwujących. Jest to fajna szansa dla osób, które mają mniejsze kanały i na przykład dopiero zaczynają swoją szansę, możecie się już wtedy zapisać właśnie, postaram się wam link dać w opisie do tego No bo myślę, że warto skorzystać. Na koniec przygotowałem dla was mocną niespodziankę, coś co jak ja się dowiedziałem, to naprawdę mnie już to strasznie zaciekawiło, związanego oczywiście z Brawl Stars, a myślę, że was zaciekawi to jeszcze bardziej, więc koniecznie oglądajcie do końca. Już przechodzimy sobie do tematu Star Dropów, lecz najpierw chciałem pokazać wam coś ciekawego, coś co znalazłem na Twitterze u takiego użytkownika, jakim jest Pineapple. On często tworzy takie rzeczy, które mogły być dodane do Brawla i patrzcie, jaki fajny koncept stworzył, że jak jesteśmy właśnie w miejscu, gdzie możemy sprawdzać nasze wyniki, nasze statystyki przy profilu, to tutaj zmieniałoby nam się tło. Na jakie tylko chcemy, moglibyśmy je sobie ustawiać na różne tła, które były właśnie w danym momencie w Brawl Stars. Moglibyście wybrać takie jedno swoje ulubione, no i je ustawić. Może na przykład by to twórcy zrobili, że na przykład te tła kosztowałyby też gemy i można by było je kupować w sklepie. Moim zdaniem i tak by to było naprawdę fajne, naprawdę okej. No bo zwróćcie uwagę, teraz jak sobie wchodzimy, to mamy zwykłe niebieskie tło. Gdyby tutaj dodać takie inne tło w jakimś innym kolorku, myślę, że no na pewno twórcy nic by na tym nie stracili, a dla graczy byłaby to super opcja. Ale dobra, przejdźmy sobie teraz do tematów Star Dropików. Jeśli chodzi o Star Dropy, no to nastały wielkie zmiany. I oczywiście też twórcy Brawl Stars poinformowali nas o tym właśnie na swoim oficjalnym Twitterze, więc pozwólcie, że po prostu omówię wam w skrócie, o co w tym chodziło, bo nie każdy z was może wiedzieć. A więc zacznijmy od tego, że legendarne Star Dropy nie będą już zapewniać gadżetów, przypinek, sprayów ani ikon profilowych. Czyli z legendarnych Star Dropów nie będzie można trafić w ogóle już gadżetów, a zawsze można było. Oprócz tego nie będzie można trafić żadnych pinów, czyli emotek, tak wam to powiem, tak to chyba zrozumiecie. Nie będzie też można trafiać żadnych sprayów, myślę, że wiecie, co są spraye. No i żadnych ikonek gracza, żadnych ikon profilowych. I te rzeczy, które przed chwilą wymieniłem, że ich nie będzie w legendarnych, zostają przeniesione tylko i wyłącznie do mitycznych, czyli tylko w mitycznych będziecie mogli je dropić. No to pewnie teraz zadacie sobie pytanko, co będzie w takim razie do trafienia w tych legendarnych Star Dropach, skoro tyle rzeczy z nich zostało usunięte. Już wam to mówię. Star Powery, hiperdoładowania do różnych zadymiarzy. Oczywiście będzie można też trafiać nowych zadymiarzy, ale uwaga! Ważne jest to, o jakich rzadkościach tych zadymiarzy tam będziemy mogli trafiać. Tylko i wyłącznie te lepsze rzadkości, czyli epicka, legendarna i w sumie wydawało mi się, że też tutaj będzie mityczna, ale twórcy jej nie napisali, więc nie wiem, czy po prostu zapomnieli jej napisać, czy rzeczywiście mitycznych mityków tam nie będziemy mogli trafiać. No i warto jeszcze wspomnieć, że w tych legendarnych będą do trafienia super rzadkie skiny, czyli te bardzo rzadkie przebrania, no i epickie przebrania. Te dwie rzadkości będą nam dropiły, jeśli chodzi o skiny właśnie w legendarnych Star Dropach. Twórcy wspomnieli również, że w innych rzadkościach Star Dropów też mamy lekkie zmiany. I w ogóle tutaj wam to wszystko wyświetlam. Macie to przedstawione w takiej tabelce, gdzie wszystko jest idealnie opisane i dzięki niej możecie wiedzieć, jak to wygląda. Kogoś to bardziej interesuje, sobie możecie zatrzymać i macie napisane wszystkie procenty, które mogą być na daną rzecz w każdej rzadkości Star Dropa. Ogólnie mówiąc, no to po prostu monety teraz już lekko zostały osłabione, że dropi się ich mniej albo po prostu lekko rzadziej, tak samo jest z podwajaczami żetonów, ale za to prawdopodobieństwo trafienia gadżetów, punktów mocy, no i oprócz tego Star Powerów i hiperdoładowań wzrosło, czyli procenty na to są większe. I najważniejsza informacja, jeśli chodzi o takie typowe procenty właśnie związane z legendarnym Star Dropem, dalej są one takie same, czyli macie taką samą szansę żeby je trafić spośród losowych. Ale dobra, na koniec zostawiłem chyba najciekawszy temat, mordeczki, słuchajcie. Pewien zagraniczny youtuber, jakim jest LaPeceraTONTA, mam nadzieję, że dobrze jego nick przeczytałem, pozdrawiam go, wrzucił filmik na swój kanał, gdzie ma dostęp do chińskiego Brawl Stars i patrzcie, co między innymi tam się różni, porównując do naszego Brawl Stars. On ten odcineczek nagrał ziomale tak parę dni temu, więc wszystko tam macie na bieżąco, jak to u nich teraz wygląda i jest to w ogóle inne niż u nas. Postaram wam się porównać takie najciekawsze rzeczy, między innymi ja teraz jestem na naszym normalnym Brawlu i pokazuję wam zakładkę ze znajomymi, jak ona wygląda. To patrzcie, jak to wygląda w Chinach. Mamy tam takie bardzo dziwne rysunki, jakby nie wiem w sumie to jest, tam jest Colt jakiś, na jednym jest jeszcze taki inny rysuneczek, ale zobaczcie, jak to wygląda, nie? I wszędzie jest podane I D każdego gracza, że normalnie je widzimy od razu, no ciekawe. A nie, dobra, to jednak nie jest I D gracza, to jest coś innego, ja wiem, co to jest i zaraz wam to powiem. Chodzi dokładnie, ziomale, o specjalne lobby. Oni mają tą taką zakładkę, gdzie mogą sobie stworzyć specjalne lobby, jak widzicie. Wpisują sobie jego nazwę, no i mają tam też do wyboru wystrój tego lobby, jak wygląda. Pierwszą opcję jego widzieliście wcześniej, tutaj macie drugą opcję taką bardziej Star Parkową, że Starr Park jest w tle, jak widzicie. I to już wam jakiś czas temu pokazałem w odcinku. Jak sobie stworzą to lobby, to przenosi ich do niego i to jest takie jakby lobby trzy D, gdzie normalnie sobie mogą po nim chodzić i znajomi, których mają w Brawlu, mogą tam dołączać i mogą sobie razem spacerować po tym lobby, mogą sobie pisać, czatować i tak dalej. I to jest mega fajne, oni takie coś w Chinach już normalnie na stałe mają. Tu macie też ujęcie na przykład ze Starr Parku, właśnie to lobby, jak ono wygląda, też jest bardzo fajne. Możecie mi napisać w komentarzu, które według was jest lepsze, czy to wcześniejsze, czy to ze Starr Parku. Ale w ogóle cała ta opcja jest bardzo fajna, ja też bym ją chciał mieć, a my niestety w Brawlu naszym jej nie mamy. Może z czasem twórcy ją dodadzą, byłoby super. Coś, co mnie zaciekawiło właśnie na tym chińskim Brawl Stars, gdy on to pokazywał, to jest oferta. Patrzcie, my normalnie jak mamy oferty z jakimiś zadymiarzami, to też była taka oferta, że na przykład było trzech zadymiarzy w jednej ofercie, też się to raz lub dwa razy zdarzyło, ale patrzcie, jak oni tutaj byli pokazani, tak dziwnie, na przykład ten e, Kieł, no i Stu byli pokazani na takim niebieskim tle w tej ofercie, to tak dziwnie wyglądało po prostu. Wygląd tej oferty mnie zaciekawił i chciałem wam go pokazać, bo u nas w Polsce takiego nie widziałem nigdy. Raczej tak twórcy tego nie robili. Zaciekawiło mnie też to, że oni oprócz zwykłych misji, które my tutaj mamy, oni też je oczywiście mają, ale oprócz nich mają też takie specjalne ulepszone misje, w których to mogą między innymi zbierać gemy w nagrodę, czajcie? Takie ulepszone misje, gdzie za ich wykonanie dostają gemy, tak jak tutaj widzicie. Normalnie po dziesięć gemów na przykład za jedną misję i to jest mega spoko, w takim specjalnym w ogóle lobby z innym wystrojem, ładnie to wygląda. No i też na pewno wiecie, jak wygląda u nas katalog ze skinami, co nie? Wchodzimy sobie w niego i tak to wygląda. To patrzcie, jak to wygląda u nich, jest to zupełnie inne, też na takim fioletowym tle. No i tak to się prezentuje. W sumie ciekawe, mają dużo inaczej niż my, trzeba to przyznać. Ale najbardziej właśnie zazdroszczę im tego lobby trzy D, że mogą sobie normalnie po nim chodzić, no i tam pogadać z jakimiś znajomymi. Fajnie to, fajne to jest, kurczę, chciałem, żeby coś takiego było u nas. No nic, ale ja się już będę z wami żegnał, mam nadzieję, że się podobało. Jak dotrwaliście do tego momentu, napiszcie mi w komentarzu, jaki dzisiaj będzie wynik w meczu Polska kontra Czechy. <laughs> Do zobaczonka, elo.